Jezus powiedział do swoich uczniów: Nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie, dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym, nie sieją ani żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani przędą, a powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc zielone pole, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym będziemy się przyodziewali, bo to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Medytacja nad słowem. Chorobą naszego społeczeństwa jest leczenie niepokojów przy pomocy pieniędzy, albo przez ich posiadanie, albo przez ich zarabianie, albo przez chęć ich posiadania lub też przez nałogowe ich wydawanie. A Jezus, wskazując jedyny powód do trosk sprawy Jego Królestwa, chce nam przywrócić dziecięcą prostotę beztroskiego życia, niewzruszoną nadzieję Jego dobroci. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Jest to jedyne lekarstwo na chęć posiadania, która zabija człowieka dosłownie i w przenośni. To bowiem, czego potrzebujemy, przyjdzie wraz z troską o Królestwo Boga. Pośród wielu zmartwień dnia codziennego pokazuj mi, Panie, które sprawy służą budowaniu Twojego Królestwa i daj mi gorliwość w trosce o nie.